Witam serdecznie w programie Od Słowa do Słowa. Jakiś czas temu promowaliśmy książkę pana Bartosza Nosiadka Zarabianie uczciwych pieniędzy. Dzisiaj chciałbym pójść krok dalej i zaproponować książkę Larry'ego Burketta Biznes zgodny z Biblią. Jak sama nazwa wskazuje, książka jest przeznaczona dla przedsiębiorców, biznesmenów, dla tych, którzy prowadzą swoją działalność i chcą prowadzić zgodnie z Bożym Słowem. Ale nie tylko, ale i z podstawowymi wartościami, takimi jak uczciwość, wzajemne poszanowanie, dobre relacje. W tej książce znajdziemy te wszystkie obszary, które są potrzebne do tego, aby prowadzić dobrze swoje przedsiębiorstwo. Autor przytacza świadectwa i dzieli się swoim doświadczeniem z prowadzenia właśnie takiego biznesu, który nie tylko jest uczciwy i zgodny ze Słowem Bożym, ale także przynoszącym konkretne dochody. Myślę sobie, że czytając tą książkę zauważyłem, że nie tylko ta książka jest przeznaczona dla przedsiębiorców. Ci wszyscy, którzy są zainteresowani lepszym zarządzaniem sobą, swoim czasem, swoimi zasobami, na pewno nie stracą czasu czytając tą książkę. Chciałem jeszcze poszerzyć to o nasze kasety, nasze płyty. Błogosławieństwo Abrahama. Bóg błogosławi tym wszystkim naszym działaniom, które są zgodne z Jego Słowem. Także gorąco polecam Biznes zgodny z Biblią Larry Burkett.